Hello, hello, siemanko widzowie, witam zarówno polskich, jak i zagranicznych widzów, bo y, i takich tutaj po odcinkach widziałem, także witam każdego. Na początku jak zawsze zachęcam do wpisania kodziku Pawlik, tutaj plusik i w tym oto miejscu kodzik Pawlik, gdzie dostajecie dolar jako bonus powitalny. You will get one dollar and twenty percent to deposit. Proszę wpłacać po prostu. <laughs> Ok, tutaj mamy mm, giveaway, yy, gdzie za wpłatę dwóch dolarów możecie wygrać akacza o wartości you can win A K about six hundred P L N Polish. Także też zapraszam. Sorki, że dziś tak będę mówił i tak, i tak, ale testujemy tutaj politykę YouTube'a, jak to tam nam pójdzie, zobaczymy. No i co, na początku lecimy sobie batelkę, z której nie do końca nam dobrze idzie na początek, ale już nadrabiamy, nadrabiamy na drugiej skrzyni, z której coś, coś tu będzie chyba. No i dziękuję bardzo, o to chodzi, trzy stówy. To już się zwróciło. No to też jest drogie, to kolejne trzy stówy, dziękuję bardzo. No i dla kolegi niestety, no niestety, zobaczymy co to, no nie, jeszcze kosę taką masną dostaje kolega, no nie no. Idziesz do domu dosłownie, to, to siwy dym, no i tutaj nie nadrobimy na niczym raczej, wydaje mi się. No dokładnie, to nie jest jakieś drogie. No i G G. G G tutaj by było. Tyle w temacie, dobra, no to coś takiego, dwieście pięćdziesiąt pięć dolarków. No i co, Botbuła tym razem, nie? Botbuła wkracza do akcji, zobaczymy no. No i niestety on to wygrywa na początek, przynajmniej. No z drugiej też, z drugiej też wygrywa wyjątkowo, skubaniec, dobry jest. No i wygrał, no wygrał, no co mogę powiedzieć, no wygrał, to wygrał, nie? Dobrze. No to myślę, że Baby Hole za tysiąc pięćset. Mm, Bot Isamu. Eee, no, no i na początek średniawo bym powiedział. Mega syf. Z drugiej też. No jeszcze jest szansa jakaś, nie? Ale no tutaj no średnio to widzę. No to będzie w, w dupę tak dużo hajsu w zasadzie. Tak z tysiąc czterysta dolarów wydaje mi się w plecy. Otóż to.
Otóż to, no cóż, czasem i tak bywa, nie? No dobra, no to skrzyneczka Quantum, myślę, że może się lepiej mi tu postara. Bot i samu również. No i Nawaja, no Nawaja, no. Co mogę powiedzieć? Nawaja jak to Nawaja, nie? Dobra, no kolejna Nawaja. Nóż do obierania ziemniaczków. No i tutaj mamy Royala, no a z Royala zobaczmy, co nam wypada. Z Royala nam wypadają rękawice, które nie są, o, są jednak drogie, tysiąc siedemset dolarów, dziękuję bardzo. No i kolejny, klasunia. Tak się zarabia, kod Pawlik do czegoś respektuje. No i dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, co tu się wydarzyło? czternaście tysięcy, kolejny Royal, nie no, jak tu jeszcze coś siądzie, to ja wychodzę, ja wychodzę po prostu dzisiaj. Nie, nie. osiemnaście tysięcy, co tu się, widzowie, wydarzyło? Takie rzeczy z kodem Pawlik, A W P, Gungnir. Dziękuję bardzo. Z batelki za cztery tysiące siada nam jakieś, o kurczę, ponad, mm, no ponad sześćdziesiąt tysięcy na czysto zarobku. No i tak się robi, taki profit z kodem Pawlik. Jak widać, potrafi i oddać, nie? Czasem odda, czasem zabierze, no dobra, no to na takiego enda myślę, że żeby wbić tutaj level, puścimy sobie takie coś. No i na początek dosyć całkiem mi to daje, dosyć całkiem. No tutaj czterysta. No dobra, dobra, się rozkręcamy, tutaj sześćset, okej, okej. Dobra, tutaj no ta kosa jest dosyć droga. Okej, no tu rękawice, tu, tu akurat dla niego będzie, dla bota Nitro. Okej, tutaj też. No i ostatnia z takowych tutaj. No i mamy Royala, mamy Royala, widzowie. Tylko co z Royala nam siądzie tylko teraz. Dziękuję bardzo, dziękuję. Tak się robi, taki profit dzisiaj. No i tutaj takie coś na zakończenie. Dwunastka zgarnięta, czyli szóstka na czysto zarobiona. sto siedemdziesiąt sześć tysięcy na naszym koncie. No i tutaj pięćset dolarów odbieramy. No to mamy sto siedemdziesiąt siedem w zasadzie tysięcy. No i co mogę powiedzieć? Także całkiem, całkiem to sypie. Dobra, no to coś takie jeszcze spróbujmy już na takiego mocne zakończenie, takie full, full zakończenie. No to myślę, że za dziesiątkę coś stworzymy, za jedenaście, za dwanaście, no na czysto tak będziemy zarobieni te dziesięć tysięcy dolarów, przynajmniej się, o, jeszcze diamenty wymienimy przy okazji później. No a tu niech się dzieje teraz, nie?
No i się dzieje, no i się dzieje, widzowie, trzy tysiące dolarów dla nas, na czysto, na dzień dobry. No tutaj dla niego niestety. Mm, no zobaczymy dalej, co tu będzie, nie? No tu rękawice to tak samo akurat dropimy, piąta skrzynia już jest. Leci, leci dobrze, sześćset siedemdziesiąt dolarów, no dobra, no to tutaj tak pośredniawo, no tutaj ten Kukrin droższy od tamtego bajoneta. Mm, no tutaj, no powiedzmy całkiem, całkiem. No tutaj dla nas, chyba nie, a jednak nie dla nas. E, tutaj dla nas ta kosa, no ale to tak średniawo jak na razie, no i niestety on też dropi mocno. On dropi mocno. Teraz coś dla nas by musiało jeszcze siąść, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, tu brakuje nam trzystu, trzysta z dolarów, przegraliśmy. O kurczę, no niedobrze, niedobrze, no. Hmm. To jeszcze jedną taką batelkę. Tak, będziemy na czysto wtedy, więc why not? Znów z botem Nitro, no i na początek sypie. Znów tysiak, okej, dobra. No i dla niego, no dla niego, no źle się to zaczyna znów, no niestety, no. Dobra, no to, to jest drogie, no to nie jest jakieś tanie. Nadrobiliśmy troszkę, ale tu jeszcze trzeba nadrobić, nie nadrabiamy, bo niestety bot Nitro ma Royala, oby coś słabego mu siadło, no ale siada mu oczywiście hole, no i dziękuję bardzo, to już jest wyjaśnione z tej batelki wszystko raczej, tu już, tu już się nic dla nas nie wydarzy takiego pozytywnego, wydaje mi się, no bo tutaj jakby już nie ma z czego tak za bardzo polecieć, no nie oszukujmy się, nie? Żeby nadrobić tyle tysięcy, to nie wiem, co by musiało siąść. Same royale by musiały siąść teraz pod rząd, no nie ma szans. No porobił nas, porobił nas oficjalnie, no co mogę powiedzieć, nie? Hmm, no tutaj też tak średnio. No i tu już nie ma z czego nadrobić. Nie ma po prostu z czego dać. No i zgarnie sobie dwadzieścia siedem tysięcy. Prawdopodobnie, no więcej jeszcze, bo my podbiliśmy mu stawkę, no i trzydzieści dwa koniec końców sobie zgarnął, także to są grube, grube battle, to są tak naprawdę, ojejku, co mi się tu stało. O, to, to, to mnie kusi, ale na to nas nie stać, ale stać nas na emeczkę Fate, którą oczywiście wezmę za sześćset pięćdziesiąt dolarów, no i sto pięćdziesiąt cztery na naszym koncie. Także na czystość dzisiaj, także myślę, że dosyć całkiem. Jak się chciało więcej, no to się troszkę przegrało, ale i tak polecam wpłacać z moim kodzikiem, brać udział w giveawayu. No i co, zostawcie lajka pod odcinkiem, subika na kanale, no i co? Widzimy się w kolejnym odcinku, widzowie, do następnego, siemano!